Hej! Dzisiaj przyszła pora na pokazanie kolejnych słuchawek. Mowa o dość nietypowym modelu, o modelu firmy Kingston HyperX Cloud 2. W zasadzie Kingston chce z marki, submarki HyperX zrobić osobną taką markę dla graczy i entuzjastów komputerowych. W związku z tym na pudełku mamy wielkie logo HyperX i małe logo Kingstona, ale będę posługiwał się tym nazewnictwem, będę mówił, że to są słuchawki Kingstona. To są dopiero drugie słuchawki w ofercie Kingstona i prawdę powiedziawszy trzeba przyznać, że firma wie, co robi. Otóż zamiast na ilość stawia na jakość i to po prostu w tych słuchawkach słychać. W pudełku oprócz samych słuchawek znajdziemy także wymienne nauszniki, jeden komplet ze sztucznej skóry, a drugi z pluszu, mikrofon, kabel przedłużający z pilotem, wtyczkę samolotową i torebkę do przenoszenia sprzętu. Same słuchawki mają do siebie na stałe dołączony kabel o długości około 1 metra. Jest to kabel zakończony wtyczką typu mini jack, jest to wtyczka czteropolowa. Sam kabel jest dosyć gruby i zabezpieczony oplotem. Dzięki temu, że ta wtyczka to czteropolowy mini jack, słuchawki te możemy podłączyć do smartfona i używać jako słuchawek do słuchania muzyki, a także dzięki dołączonemu mikrofonowi jako słuchawek do komunikowania się. Natomiast do peceta słuchawki te podłączamy za pomocą dwumetrowego przedłużacza. Jest to przedłużacz, który z jednej strony ma na sobie pilota, który wbudowana jest karta dźwiękowa, a z drugiej strony jest zakończony standardowo wtyczką typu USB. Całkiem sporego pilota można za pomocą klipsu przypiąć do ubrania. Z góry jest on wyposażony w gniazdo mini jack, a z boku ma wyłącznik mikrofonu. Na pilocie znajdziemy przyciski regulacji głośności słuchawek i mikrofonu oraz przycisk włączający dźwięk przestrzenny 7.1. Słuchawki wykonane są bardzo elegancko. Główny pałąk, który trzyma całą konstrukcję, jest metalowy, co bardzo pozytywnie rokuje odnośnie trwałości urządzenia. Sygnał doprowadzany jest do nauszników poprzez taki luźno zwisający kabel. Sam pałąk jest pokryty sztuczną skórą wypełnioną gąbką, jest dosyć miękki, elegancko obszyty takim szwem o kolorze zależnym od koloru samych słuchawek, ponieważ mamy słuchawki, tak jak te są czarno-białe, są też czarno-czerwone oraz biało-różowe. Nauszniki są dość duże, miękkie i głębokie. Wymiana ich na drugi komplet nie jest może specjalnie najłatwiejsza, ale w końcu nie robimy tego codziennie, a mnie udało się do tego dokonać w zasadzie za pierwszym podejściem, więc też jakoś specjalnie skomplikowane to w sumie nie jest. Muszle nauszników są matowe, wyglądają bardzo elegancko i kryją w sobie głośniki o średnicy 53 mm, o paśmie przenoszenia od 15 Hz do 25 kHz. Na dole jednej z muszli mamy zatyczkę, małą gumową zatyczkę. Jaką wyjmiemy, odsłania się małe gniazdko mini jack i w to gniazdko możemy podpiąć dołączony mikrofon na giętkim pałąku.
Słuchawki nie są specjalnie ciężkie, razem z kablem ważą około 350 gramów, jednak stosunkowo mocno ściskają głowę. Dzięki temu one nie spadają z tej głowy, ale jeśli ktoś ma większą głowę, taką na przykład już taką jak moja, albo jeszcze większą, no to te słuchawki jednak będą go troszeczkę w tą głowę cisnęły i nie jest to specjalnie komfortowe uczucie. Dodatkowo po jakiejś pół godzinie korzystania ze słuchawek, ponieważ są to słuchawki zamknięte, które naprawdę nieźle izolują od otoczenia, po prostu w słuchawkach robi się gorąco w uszy i głowa zaczyna się troszeczkę pocić. Na całe szczęście nauszniki są na tyle duże, że obejmują całe uszy i nie przyciskają uszu, w związku z tym te uszy nas nie bolą po jakiejś pół godzinie korzystania ze słuchawek, bo są całe, mieszczą się we wnętrzu nausznika. Po maksymalnym rozciągnięciu tego pałąka nacisk na głowę, jaki wywołują te słuchawki, jest troszeczkę mniejszy, a może po prostu przyzwyczaiłem się do niego. W każdym bądź razie już po jakimś dniu, dwóch dniach używania tych słuchawek głowa mi nie boli tak bardzo, no jakby nie wiem, czy to jest kwestia przyzwyczajenia, czy po prostu lepiej je wyregulowałem. W każdym bądź razie już nie ma takiego strasznego ścisku i nie wiem, może to pałąk się troszeczkę wyrobił dzięki temu, bo to były nowe słuchawki. I używanie tych słuchawek staje się troszeczkę bardziej komfortowe. Słuchawki na głowie prezentują się w ten sposób. Kabelek z mikrofonem jest, tak jak widziałem, giętki, mogę sobie go odstawić na bok albo przestawić prawie że do ust, albo gdzieś też do góry czy do dołu. Jak będę potrząsał głową, to te słuchawki mimo wszystko ze łba mi jednak nie spadną. Także one się naprawdę nieźle na tej głowie trzymają. Ciekawostką, o której mówiłem na początku tego filmu, jest fakt, że mimo iż są to słuchawki USB, są to słuchawki oferujące dźwięk przestrzenny 7.1, nie ma do nich absolutnie żadnych sterowników. One działają na sterownikach systemowych, a całą pracę uprzestrzeniania dźwięku wykonuje karta dźwiękowa wbudowana w pilota. De facto wszystko, co możemy zrobić z tymi słuchawkami, to sterować nimi za pomocą przycisków na pilocie, tudzież oprogramowania, z którego odtwarzamy muzykę, film czy cośkolwiek innego. I co ciekawe, w zasadzie najciekawsze, to jest to, że tak naprawdę nie ma tutaj żadnej tragedii. Dzięki temu, że tych sterowników nie ma, słuchawki są proste w użytkowaniu, a jakość dźwięku, która jest naprawdę niezła, powoduje, że w zasadzie nie ma jakiejś większej konieczności korygowania brzmienia tych słuchawek. To, że w słuchawkach zastosowano naprawdę duże przetworniki, przypominam 53 mm średnicy, to słychać. Po prostu dźwięk jest naprawdę niezłej, nawet wręcz powiedziałbym bardzo dobrej jakości.
Oczywiście są to słuchawki dla graczy, w związku z tym mamy tutaj lekko podbite basy, ale to nie są słuchawki, które walą tym basem. Ten bas jest podbity naprawdę tylko nieco odrobinkę. Jeśli chodzi o moje preferencje, to ja bym w tych słuchawkach odrobinkę podciągnął wysokie tony, ale to są moje preferencje, nie każdemu może tak akurat pasować. Te słuchawki grają naprawdę stosunkowo równo i bardzo przyzwoicie. Defaultowe brzmienie, jakie one oferują, jest naprawdę ok. Dźwięk jest mocny i taki klarowny. Funkcja generowania dźwięku przestrzennego naprawdę się sprawdza. W momencie, kiedy słuchamy dźwięku stereofonicznego, on mniej więcej tak się stąd bierze, to po włączeniu tego przycisku 7.1 ten dźwięk się jakby tak troszeczkę rozchodzi i staje taki naprawdę troszkę bardziej przestrzenny. I to naprawdę całkiem nieźle brzmi. W zasadzie na tyle nieźle brzmi, że potem stosunkowo niechętnie do tego stereo wracamy. Jeśli trzeba by jakość brzmienia tych słuchawek podsumować jednym słowem, to powiedziałbym, że to są jedne z lepszych słuchawek, jakie do tej pory testowałem i miałem na uszach. Jest to naprawdę taka wyższa półka wśród słuchawek dla graczy. Mikrofon, który jest dołączony do tych słuchawek, jest mikrofonem przyzwoitym. Zresztą sami posłuchajcie próbek, jakie nagrałem za pomocą właśnie tego mikrofonu. Najpierw jednak wysłuchamy z nagrania referencyjnego z mojego mikrofonu, takiego nazwijmy go Pro, aczkolwiek w cudzysłowie Pro.
To jest próbka referencyjna mojego mikrofonu do nagrywania właśnie podcastów. To jest mikrofon Horde na numerze jakimś tam bardzo skomplikowanym. Nazwa jego to jest CCU1. No i tyle. Nie pieprz Pietrze pieprza wieprzem, bo przepieprzysz pieprza wieprzem. No i w zasadzie tyle próbki referencyjnej mojego mikrofonu. Jest dosyć cichy, ale nagrywa całkiem nieźle głos. No i to na razie wystarczy tyle.
A teraz posłuchamy nagrania nagranego dokładnie w tych samych warunkach, ale za pomocą mikrofonu ze słuchawek Kingstona.
A to jest nagranie testowe z mikrofonu wbudowanego w słuchawki HyperX, właśnie te, które testuję. Mikrofon prawdopodobnie zbiera mimo wszystko trochę szumów. Ja w tej chwili mam go ustawionego nie na wprost ust, tylko tak troszeczkę z boku, żeby w niego nie dyszeć. No i słyszycie, jak on nagrywa, także nagrywa chyba przynajmniej na skali tutaj programy, którym nagrywam, widzę, że nie jest specjalnie głośny, mimo że ustawiłem go praktycznie na najgłośniejszą pozycję za pomocą pilota wbudowanego, znaczy pilota umieszczonego na kablu. Teraz tak, nie pieprz Pietrze pieprza wieprzem, nie pieprz Pietrze wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem. I to byłoby chyba na tyle, to jest dosyć dużo, już prawie, no, dobra, dociągnę do minuty tego gadania. No i Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, tyle cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Bla, bla, bla. I teraz powiem coś głośnego. P, B. No to było widać, że to jest trochę takie większe piki są, ale myślę, że ta minutowa próbka możliwości tego mikrofonu w zupełności wystarczy. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o możliwości mikrofonu wbudowanego w słuchawki Kingstona. Pa.
Jak słychać, dźwięk jest lekko zniekształcony. Jest to ewidentnie efekt działania systemów, które są w tej karcie dźwiękowej, które próbują ten dźwięk odszumiać, wycinać tło i tak powodować, żeby on był czytelniejszy dla tego, który siedzi po drugiej stronie łącza. Jakość nagrania, no moim zdaniem odstaje trochę na minus od tego, czego spodziewałem się, ponieważ jakość dźwięku jest naprawdę dobra, naprawdę dobra albo nawet wręcz bardzo dobra i spodziewałem się, że mikrofon będzie równie dobry. No niestety, jakbym słuchawki ocenił na ocenę 4,5, 4,6, to mikrofon muszę ocenić tutaj na 3,9, 4, na pewno nie więcej. To znaczy, żeby nie było jasne, ten mikrofon bardzo dobrze sprawdzi się w komunikatorach typu Skype, TeamSpeak i tym podobne. Doskonale sprawdzi się w grach, natomiast żeby nagrywać za jego pomocą filmy takie dopuszczane na YouTubie, no to tutaj już tak nie do końca. Jednak na wszelki wypadek, aby nie skreślać tego mikrofonu po jednym nagraniu, nagrałem jeszcze dwie dodatkowe próbki. Teraz posłuchajcie, jak działa mikrofon w głośnym pomieszczeniu.
Dobrze, a teraz nagrywamy kawałek testu dla mikrofonu przy jednoczesnym hałasie w tle i zobaczymy, jak ten mikrofon będzie sobie radził z wyciszaniem tego, co się dzieje w tle. W tle leci telewizor, dzieciaki rozmawiają, także generalnie jest dosyć głośno, nawet wręcz jest hałas. No i ciekawe, co będzie słychać na tym, co mikrofon zrobi, bo teoretycznie on wycisza i odcina te dźwięki z zewnątrz i powinien ładnie to wszystko wyciąć, ale za chwilę okaże się, jak to w praktyce zadziałało. Myślę, że wystarczy tej próbki na razie. Dziękuję.
A teraz posłuchajcie, jak ten mikrofon działa po podłączeniu do smartfona.
To jest drugi test mikrofonu wbudowanego w słuchawki Kingstona. W zasadzie to HyperX, nie Kingston. Tylko tym razem słuchawki są podłączone do telefonu, do smartfonu i za pomocą systemowego nagrywacza głosu, rejestratora dźwięku nagrywam to, co mówię. Więc to jest test mikrofonu, to jest test mikrofonu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to jest test mikrofonu. I nie pieprz Pietrze wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem. I wydaje mi się, że to wystarczy na próbkę dźwięku rejestrowanego przez telefon za pomocą tego mikrofonu.
Przypominam, że w tym wypadku cały dźwięk jest obrabiany przez smartfon, ponieważ karta dźwiękowa, której używają te słuchawki w przypadku podłączenia do peceta, jest w tym momencie odłączona. Co było słychać w przypadku poprzedniej próbki? Dźwięk z tła nie został całkowicie odfiltrowany, ponieważ w tle były głosy, a mikrofon ma za zadanie ten głos przekazywać. W związku z tym, jeśli ktoś gada w tle, to też będzie słyszane. Natomiast takie odgłosy jak działający telewizor czy coś warczącego troszeczkę były wyciszone. Natomiast znacznie ciekawsza jest próbka, którą nagrał smartfon. Ponieważ jak było bardzo wyraźnie słychać, dźwięk był dużo, dużo mocniejszy. Oznacza to, że to nie jest kwestia mikrofonu. Mikrofon jest ok. Natomiast karta dźwiękowa, której te słuchawki używają, wbudowana w pilota, no nie do końca radzi sobie z tym mikrofonem tak, jak powinna. Same słuchawki niestety nie są tanie. One kosztują około 400 zł.
Jest to niestety dość standardowa cena w tym przedziale jakościowym wśród słuchawek dla graczy. Natomiast doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że w większości z Was pewnie wystarczą słuchawki tańsze, bo 400 na słuchawki to jednak jest stosunkowo drogo. W każdym razie, jeśli ktoś z Was zdecyduje się takie słuchawki kupić, to z pewnością żałować tego nie będzie, ponieważ nie będą to wyrzucone pieniądze, bo te słuchawki oferują naprawdę bardzo dobrej jakości dźwięk. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!